Ledwo broniąc się przed ostrzałem, poczęli atakować mury machinami oblężniczymi i artyleryjskimi. Gdy ostrzał zabójczo skuteczny wybija napastników, ci w akcie desperacji z okrzykiem rzucają się na pilnujących podgrodzi strażników i mieszkańców, którzy nie zdołali uciec do miasta. Walka trwa długo, mimo że Szczecinianie przeważają liczebnie, zbrojnie. Stargardzia-, Stargardzianie godnie się bronią, ciągle stojąc na nogach. Garstkę obrońców strzegących podgrodzi. Rozpoczyna się dramatyczna walka. Nikt nie miał szans przed wycofującym się wojskiem. Spalono miasto, ograbiono, zabito niewiasty, które nie zdążyły uciec przed wojskiem. Zabito chłopów, mieszkańców, którzy nie dostali się do miasta. Zamykano bramy.